Beata Stępień. Trzeba mi. Słów mi trzeba twoich, nie pustych na wiatr rozrzuconych, nie tych, co rozwiewają się we wszystkie diabła strony. Tych niezwykłych, najprostszych, dobrych. Jak dobry jest miód dla pszczół. Słów, co nie staczają mnie, jak kamień Syzyfa przepaści dół. Trzeba mi rąk twoich czułych, troskliwych, co na wieczność z moimi rękoma związane. Jasnego mi trzeba twych oczu spojrzenia, tych oczu, co ciągle tak samo są zakochane.